Ej, słuchaj, bo mam do, mam do ciebie ważną sprawę. Ja po prostu nie wiem.
Czy ty się zastanawiasz, czy Patryka nie zostawić dla nowego?
Nie dla nowego. Dla
To już idzie w konkret.
Wiesz co, ja z nim pogadam?
Wiesz co, pogadaj z nim dzisiaj, bo ja też chcę z nim dzisiaj porozmawiać, chociaż przez chwilę.
Ale o czym ty chcesz?
No tak po prostu.
Ale o czym?
No nie wiem, może o tym, że gdzieś tam jest z tyłu mojej głowy cały czas. Nie wiem właśnie, a może nie.
Ale ty jesteś z Michałem. No jakby też nie ma nic na siłę, ale no jakby dopiero teraz zaczynasz coś z Michałem.
No tak, no wiem, no i już zdążył jakby, kurde, mnie zacząć mega denerwować.
Jeżeli ty będziesz miała jakąś odpowiedź, to ja też ci nie będę wchodzić w drogę.
No wiem, wiem, dlatego, dlatego no.
Więc najpierw ja pogadam, a później ty pogadasz. No na ten moment po prostu podoba mi się najbardziej Roch. I tak mi się już podoba od początku. Minął pierwszy tydzień, a ja to musiałam cały czas w sobie trzymać. No ale stwierdziłam, że dobra, no że jak już co chwilę tutaj coś się dzieje, jeszcze doszedł nowy uczestnik, który może namieszać, to stwierdziłam, dobra, powiem Rochowi, żeby wiedział, że jakby wpadł mi w oko. Ej, mogę iść z tobą szybko teraz pogadać?
Dobrze?
No, Roszek, jeśli chodzi o miłość, to zaczynasz mieć, bracie, all inclusive w Hurghadzie.
Wow. Nie, tak sobie chciałam z tobą pogadać. W sumie taka po nic, po nic się nie byłam, chciałam się włożyć, a w sumie wszyscy gdzieś łazili. Jezu, jak mi ciężko w ogóle rozmawiać.
Ze mną?
Tak, nie, po prostu dobra, chodzi o to, że jestem w parze z Patrykiem. I wiem, że z nim stworzę tylko i wyłącznie relację koleżeńską. I e, na przykład e, ty mi się trochę bardziej podobasz.
No.
E, no i nie wiem, chciałam z tobą porozmawiać w ogóle.
Mhm.
Jezu, strasznie się to mówi dziwnie. Ale tu trzeba mówić o takich rzeczach, Boże.
Dlaczego?
W normalnym życiu, wiesz, przeszłabym obok ciebie dziesięć razy <laughs> i czekała, aż coś zrobisz.
Okej. Jej, nie wiem, nie wiem, co mam powiedzieć.
A oni tam sobie siedzą.
A, tam, dziewczyny są.
Chodźmy do nich.
Nie, no bo oni tam chcieli porozmawiać przed randką.
Ale to nie z nim ma randkę.
No wiem. Jak ona ma ochotę sobie porozmawiać z Rochem, to ma, to niech sobie porozmawia z Rochem, a nie, że ja będę jej łaził za nią i, i wiesz, i zabraniał.
Bo jestem ciekawa, czy się sparzę na Rochu.
W sensie ja nie chcę żadnej odpowiedzi od ciebie, tylko, nie wiem, jakiegoś nakierowania. Czy mam być w parze z Patrykiem, czy mam nie być w parze z Patrykiem?
Oj, nie, nie, nie. E, już nie jesteś pierwszą osobą, która mnie takie, o takie rzeczy pyta. Znaczy, sorry, nie, nie, nie powiem ci. Bo ja chcę, żeby każda z naszych decyzji była indywidualna, czyli taka po prostu od nas z serca. A
No nie, ale czy coś ci się we mnie po prostu podoba? Czy ja mam jakąś taką cechę? Czy ja mam to coś?
Masz, na pewno.
Tak? Dla kogoś innego. <laughs> Dla kogoś innego na pewno masz. Myślałam, że ty w ogóle nie wiem, coś innego powiesz mi. Wiesz, wybierz mnie na rajskim, a ja wtedy powiem, Jezu, ale fajnie, mogę cię wybrać.
Nie, ja na, na pewno nie chcę się nikomu tak zadeklarować, e, bo my nie nawiązaliśmy jeszcze takiej relacji, żeby powiedzieć, e, dobra, to w sumie to teraz możemy e, zrobić coming out i, i wybierzmy siebie.